No cóż, witam Was serdecznie w kolejnym filmie na tym pięknym, dobrze prosperującym kanale. Wszystko dzięki Waszym komentarzom i Waszym subskrypcjom i Waszym lajkom. Dzisiaj będziemy się zajmować wymianą łożyska w kole przednim w takim pojeździe jak Passat B6. Także zachęcam Was do obejrzenia, do napisania komentarzy, zalajkowania, podpisania się na ten kanał, na którym jest dużo ciekawych i przydatnych rzeczy. Lecimy ogarnąć ten temat. Będziemy się zajmować oto pojazdem tym, ze względu, że łożysko mamy tam gdzieś, musimy się do niego dobrać, więc zdejmujemy koło. Pamiętajcie, że póki koło jest, odkręćcie śrubę przegubu, bo później będzie problem, jak już auto będzie podniesione. Zdejmujemy klocki, zacisk, jarzmo, tarczę i dobieramy się do naszego łożyska. Także taki jest plan pokrótce. No a teraz czeka Was przyjemna muzyczka i skrócik z tego, jak ja to zrobiłem. A jeśli byście chcieli zobaczyć poszczególne elementy, no to będzie podpowiedź z wymiany tarcz, żeby zobaczyć, jak odkręcić jarzmo i tak dalej. Także mam nadzieję, że na kanale znajdziecie wszelką pomocną informację, jak tej wymiany dokonać. Lecimy z tematem.
No dobrze, jak sami widzicie, udało nam się wszystko zrobić. Teraz musimy odkręcić nasze łożysko, które jest przykręcone do MacPhersona. Czy uda mi się pokazać Wam? Może później na nowym pokażę. Generalnie od tyłu mamy 4 śruby na M12, jeśli się nie mylę, które trzeba odkręcić. Dopiero wtedy będziemy mogli wyjąć nasze tutaj łożysko. Łożysko tutaj jest niewprasowane, tylko przykręcane. To są druga część, strona tych śrub. Także symetrycznie z drugiej strony tu dwie i na dole dwie. I to trzeba odkręcić. No i później trzeba będzie ją stąd wybić. I tu z tym najczęściej jest największy problem. Chociaż z odkręceniem też. Także musicie dobrze oczyścić śrubki, żeby głęboko weszło, żeby wam się nie omsknął gwint, bo inaczej będzie problem. Żeby to później odkręcić, to trzeba będzie zdjąć całą zwrotnicę, żeby móc podejść, wywiercać i tak dalej, bawić się w poważną zabawę. Dobra, odkręcamy to.
Jak widzicie, wyciągnęliśmy naszą piastę, nasz ABS. Teraz tak, trzeba to wszystko ładnie nam tu oczyścić od tej aluminiowej korozji, od tego czarnego, żeby nowa piasta nam weszła ładnie, bez żadnego problemu. To wszystkie te przylgnie, żeby były czyściutkie, bo tutaj jest to taki aż rant. Uważamy na nasz czujnik, żeby mu się nic nie wydarzyło, bo inaczej będzie problem z ABS-em. No i w zasadzie to byłoby tyle. Nic skomplikowanego. Trochę jest, trochę przyda Wam się młoteczek, trochę może tu się coś Wam podegnie, ale wszystko jest do poprawienia. Na spokojnie wyciągamy i tyle, gotowe. Teraz czyścimy, wstawiamy nowy i po problemie. No i jeszcze na koniec Wam pokażę stare łożysko. Tak to wygląda, tak się zachowuje. A taki ma luz. Także dlatego go wymieniamy, żeby mieć święty spokój. Dobra, u mnie byłoby tyle w tym króciutkim odcineczku. Czeka mnie jeszcze złożenie z powrotem. Przy okazji jeszcze nałożę klej na klocki hamulcowe, bo mi piszczą. Brembo. No co zrobisz? Pewnie dobrze działają tylko jak są rozgrzane. Bardzo, może coś w tym jest. Dajcie znać w komentarzu, co wy sądzicie z tej, co do wymiany. No i widzimy się w następnych filmach. Trzymajcie się, do następnego. Hej!